Bardzo dobre warunki panują w strefach Winterpol w Karpaczu i Zieleńcu, podobnie za naszą południową granicą. Sytuacja w czołowych ośrodkach sportów zimowych wciąż się poprawia. Obecnie narciarzom i snowboardzistom mogą jedynie przeszkadzać mgły i niskie temperatury. Na początek zaglądamy do Karpacza, gdzie obecnie na stokach Winterpolu leży od 30 do 100 cm śniegu. Warunki są bardzo dobre, trasy wyratrakowane i ubite. Cały czas warstwa białego puchu się zwiększa, pada śnieg i tak będzie również w najbliższych godzinach. Powoduje to, że służby przy nartostradach mają sporo pracy, ale wywiązują się z niej bez zarzutu. Utrzymują się niskie temperatury z poprzedniego tygodnia na termometrach od minus 12 stopni Celsjusza do maksymalnie minus 9. Jeszcze chłodniej w Kotlinie Kłodzkiej narciarze czy snowboardziści muszą zadbać o ciepłą odzież, bo od minus 15 do minus 11 kresek w strefie Winterpol w Zieleńcu był spory ruch w sobotę i niedzielę. Teraz trochę się to zmienia, można jeździć w mniejszym zagęszczeniu narciarzy i snowboardzistów na stokach od 45 do 100 cm śniegu, mimo to nie wszystkie trasy otwarte. Zachmurzenie duże, może przelotnie padać śnieg, warunki w najbliższych dobach powinny ulec jeszcze poprawie. W czeskich Sudetach także nikt nie narzeka na przygotowanie tras. Na narciarzy i snowboardzistów czekają setki kilometrów wyratrakowanych i ubitych stoków o różnym stopniu trudności, minimalnie 50 cm, maksymalnie 1,20 m pokrywy śnieżnej. Także i u naszych południowych sąsiadów mocno mrozi. Na termometrach od minus 17 do minus 12 stopni Celsjusza, możliwe szczególnie w nocy intensywne opady śniegu.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.